W każdym większym mieście znajduje się dom, którego w żadnym oficjalnym spisie nie ma i którego okna są zabite dechami. Poprzedni właściciele, jeżeli tam rzeczywiście ktokolwiek kiedykolwiek mieszkał, pozostają nieuchwytni i żadna organizacja czy indywidualne jednostki nie mają pojęcia o zdarzeniach, które tam się odbywały. Mimo to, jeśli się tam włamiesz tylko i wyłącznie przez tylne okno, nie wolno ci dotknąć drzwi wejściowych. Zobaczysz przez kurz ślady po poprzednich właścicielach. Spłaszczone pudełko, wywrócone łóżeczko dla dziecka, plamy na dywanie. Niezmiennie w sypialni będzie leżał osierocony podwójny materac. Jednak nie zobaczysz tam szczurów czy karaluchów. To jest jej święte miejsce. Podczas swojej pierwszej wizyty przynieś tylko to, co będzie ci potrzebne, aby dostać się do domu. Znajdź sypialnię, stań w środku i narysuj idealne koło w kurzu wokół swoich stóp. Niech ma około metr średnicy, tak dla bezpieczeństwa. Zwróć się do kierunku drzwi i powiedz głośno: chcę złożyć ofiarę, czy ją przyjmiesz? Wyjdź najszybciej jak to możliwe. Nie wolno ci tu wrócić do następnej nocy. Tym razem przynieś gwoździe, młotek, pustą litrową butelkę, ostry nóż i zapałki. Wejdź tak samo jak poprzednio. Pamiętasz materace w sypialni? Ktoś na nich będzie spał. Nałóż koc na jej plecy i podetnij jej żyły szyjne, próbując zebrać jak największą ilość krwi. Będziesz musiał wylać trochę krwi na podłogę w każdym pokoju, włączając sypialnię, ale zachowaj trochę krwi na koniec. Kiedy skończysz, wyjdź tą samą drogą, którą przyszedłeś i przybij okna deskami. Pójdź do domu, nie rozmawiaj z nikim po drodze, kiedy będziesz przy drzwiach. Nalej pozostałej krwi na swoją prawą rękę i rozsmaruj ją na klamce od drzwi, zanim wejdziesz do środka. Pójdź do łóżka. Jeśli pozostało ci trochę krwi, musisz wylać pozostałość na chodnik, lecz nie pozwól, aby została wessana przez odpływ ściekowy. Nóż nie może zostać ponownie użyty. Zniszcz go. Nie martw się o ślady zbrodni. Kiedy wyjdziesz ze swego domu, krew z drzwi zniknie, a morderstwo, którego dokonałeś, nie będzie miało żadnych konsekwencji. Z chwilą, kiedy wyszedłeś z jej królestwa, dowody DNA nie obciążą cię. Policja będzie krążyła wokół twoich śladów, nie zauważając ich. Na kamerach twoja twarz będzie rozmazana. Jesteś teraz pod jej ochroną. Po prostu bądź pewien, że to był dobry dom.